Dookoła południa.
To odwieczne pytanie, które się pojawia, czy Polska podzielona, czy niepodzielona, a trochę na ten temat zespół Big Cyc, już wszystko wiecie, wyśpiewał przed chwilą, a w studiu Dżej Dżej Jacek Jędrzejak. Witam ciebie pięknie.
Cześć. Cześć, witam serdecznie.
No to jak z tą Polską podzieloną, powiedz?
Polska podzielona, ale U S A też podzielone, także chyba to się wszystko tak podzieliło na całym świecie, na pół. Bo i Francja podzielona, i Niemcy podzielone.
My byliśmy pierwsi, nie? Z tym podziałem. No właśnie.
Jakby się tak przyjrzeć, to jednak to nasze społeczeństwo globalnie podzieliło się na dwie albo trzy części i to jest cała prawda o naszym życiu politycznym na świecie chyba, bo to nie tylko dotyczy Polski, ale wszędzie, gdzie jedziemy, to społeczeństwo przynajmniej podzielone jest na dwie części i ciągnie w, swoje stro- w swoją stronę. Mam nadzieję, że i w Stanach, i w Polsce ta e, jasna strona polityczna przeważy i, e, i będziemy się tylko z tego cieszyć, e, że e, to wszystko wyjdzie na dobre. Ja myślę, że, e, że też nacisk tej drugiej strony powoduje, że, że się mobilizujemy, że stajemy się lepsi, że zaczynamy się tym interesować, bo dużo ludzi mówi, że nie interesuje się polityką, ale polityka interesuje się nimi, dlatego warto jednak zwrócić na to uwagę.
A no właśnie. Wydaje mi się, że zespół Big Cyc od samego początku, jak mało który, jest wierny jednej swojej słusznej postawie. Bardzo rzetelnie, uważnie komentuje zastaną rzeczywistość.
Tak, bo my jesteśmy zespołem tu i teraz i zawsze y, byliśmy na bieżąco z, z takimi różnymi tematami politycznymi, socjologicznymi, społecznymi. E, mówi się, że zespół Big Cyc to taka historia Polski w piosence i odnosimy się do wielu sytuacji, do wielu miejsc, które już czasami nie istnieją, bo Berlin Zachodni nie istnieje, a my napisaliśmy o tym pios- piosenkę. Moherowe berety też już są w odwrocie, ale też napisaliśmy o tym piosenkę. Czy zadzwonicie po milicję? No to są jakieś fragmenty naszej historii, do której czasami warto się odnieść, a dzięki piosenkom staje się to bliższe. Ja nawet miałem kiedyś informację od pewnego nauczyciela historii, że na podstawie płyty Zadzwońcie po milicję zrobił dwie lekcje o stanie wojennym i uczniowie słuchali jak zaklęci, bo to jest patent na to, żeby zainteresować, e, zainteresować tą sytuacją. Może ktoś będzie miał jakieś przemyślenia, może wróci do tych piosenek, może zainteresuje się historią. My zawsze komentowaliśmy z dużą przyjemnością nasze życie społeczne i polityczne, z, z tym, że z polityką jest tak, że ona bardzo w Polsce dynamicznie się zmienia i musielibyśmy teraz pisać co dwa tygodnie nową piosenkę, a tematy też się dezaktualizują, więc cały czas jednak próbujemy być na bieżąco, ale w tak troszeczkę w sposób ogólny te, te, te wszystkie kontrowersyjne te tematy traktować i myślę, że nam się udaje.
O tak.
Zresztą muzyka rockowa jest muzyką buntu. Jeżeli coś ci się nie podoba, to należy o tym zaśpiewać.
No i to jak mało kto potraficie doskonale. I jeszcze mało tego, masz smykałkę do tego, żeby przygotowywać piosenki, które potem trafiają do czołówek seriali. To, to, to też jest niesamowite.
Ale to wiesz co, z tymi serialami to jest tak, że akurat yy, yy, napisaliśmy do kilku seriali, yy, a największe nadzieje wiązaliśmy z serialem O czym szumią kierpce, a okazało się, że <laughs> powstały tylko dwa odcinki i serial spadł.
Aha.
Natomiast e, jak pisaliśmy muzykę do Kiepskich, to pisaliśmy na podstawie scenariusza, bo nawet jeszcze nie było obsady, to stwierdziliśmy, że e, pewnie trzy odcinki i nic z tego nie będzie. Wszystko stało się dokładnie odwrotnie.
Odwrotnie. Aha.
No jeszcze muzyka do serialu Daleko od noszy, to już troszeczkę później, bo weszliśmy w drugiej serii, ale myślę, że też ta piosenka Czarno-Czarnych przeze mnie napisana e, jakby podniosła ten walor komediowy, bo tam była trochę taka e, smutna muzyczka klasyczna, e, a ta piosenka Czarno-Czarnych no, zrobiła już takie wejście fajne, e, komediowe i nikt nie ma pojęcia, na czym to polega, że dany serial się przebija, robi furorę, tak samo jak z płytami zresztą. Nam się wydaje, że to będzie przebój, a, to, a przebojem okazuje się najczęściej piosenka, którą nagrywaliśmy na kolanie jako ostatnią.
A ta nowa płyta uważam, że jest wyjątkowo nośna i przebojowa. Już dawno taka się wam nie zdarzyła.
Jest to płyta przemyślana, to po pierwsze, po drugie powstawała przez wiele lat. Tak naprawdę to pomysł na tę płytę był taką, żeby wydać podwójny album, bo Wolność Słowa na kartonie i Manifesto dzieli tylko, dzielą tylko cztery miesiące czy pięć miesięcy.
Mhm.
I chcieliśmy wydać podwójny album, ale potem stwierdziliśmy, że nie, sprawy polityczne trzeba oddzielić, bo też e, przestawały być aktualne w pewnym momencie. Sprawy te społeczne i takie trochę mniej polityczne oddzielić i dać na płytę Manifesto. I myślę, że to był dobry pomysł. E, wiesz, płyta jest fajna, bo jest przemyślana, e, jest również różnorodna muzycznie, bo jest i piosenka Mamy Moc, która ma taki klimat transowy, e, trochę dysk- no, dyskotekowy może nie, ale taki dubowy, elektroniczny i tak dalej.
Mhm. No dubowy tam jest taki właśnie. Aha.
Jest piosenka Polska Podzielona, która ma taki klimat, klimat troszeczkę ludyczny. No i oczywiście punkowe Manifesto, czy ballada, wszystko jest okej. Punkowe Manifesto, czyli nasz manifest dorosłych, dojrzałych chłopców w krótkich spodenkach. <laughs> Stwierdziliśmy, że no, wiesz, nieważne ile się ma lat, jeżeli się człowiek czuje młody, można być stary mając dwadzieścia lat, można być młody mając lat sześćdziesiąt. I o tym chcemy powiedzieć i zwrócić do rock'n'rollowej braci, żeby <coughs> słuchali rock'n'rolla, bo to doda im sił i będziemy młodsi dzięki temu.
Zaprosiliście świetnych gości, Jelonek, Ania Rusowicz, no to, to w ogóle skąd pomysł na, na to, żeby, żeby oni się pojawili?
No, zawsze chcemy urozmaicić, coś tam dodać, jakichś smaczków. Jelonek, e, Michał Jelonek, świetny skrzypek. E, Jak już wpadł nam pomysł na tą balladę, to stwierdziliśmy, że dobra byłaby sekcja, e, dobra byłaby sekcja smyczkowa i świetnie się Michał spisał. Natomiast Ania akurat nagrywała swoją płytę w czasie, kiedy my realizowaliśmy tę piosenkę i Dobrze nam się ze sobą rozmawiało, Ania sama zaproponowała, że może tutaj zaśpiewać w refrenach.
Mhm.
Także e, wszystko robimy, żeby troszkę tę płytę urozmaicić, żeby coś dodawać od siebie, żeby to nie było nudne, bo ja sam wiem po sobie, mam ulubione kapele, ale jak czasami wszystko zrobią na jedno kopyto, to po, po sześciu kawałkach wyłączam, bo y, prawda jest taka, że czasy są takie, że się słucha krótkich płyt, albo się przelatuje, nie słucha się długich albumów i trzeba już w tych pierwszych sześciu numerach nieźle popracować, żeby y, ludziom się chciało następnych pięciu posłuchać.
Mhm. Mhm. No u was jest ta różnorodność bardzo, ale to też jest tak ciekawie ułożone, że właściwie dwójka, czwórka, szóstka, ósemka, dziesiątka to są takie numery najbardziej radiowe według mnie.
No to może tak jakoś ułożyliśmy, że, że <laughs> żeby co drugi, żeby co drugi. Ale chcę też powiedzieć o okładce, bo jest fajna okładka.
Pokazujemy tutaj do tych, co będą podglądać potem na, na YouTubie.
Jest to troszkę takie nawiązanie do Banksy'ego, trochę zrezygnowaliśmy z tych komiksów i poszliśmy taką w stronę pop artu trochę.
Mhm.
No i fajny teledysk i do piosenki Manifesto, i do piosenki Wszystko jest okej, a teraz do, do kawałka Mamy Moc, bo zaczęliśmy się troszeczkę bawić w takie klimaty plastyczne. Może mniej już kręcimy takich tradycyjnych teledysków z fabułą, a bardziej wplatamy jakieś elementy kolażu plastycznego.
Mhm.
Zresztą y, świetni plastycy z nami pracują i to oni nas inspirują, bo są młodzi ludzie, a my jak wampiry wysysamy z nich to najlepsze i <laughs> przekuwamy w, w, w jakby, czy łączymy z naszymi piosenkami. Myślę, że to jest ta, jakby to spotkanie młodości z naszym doświadczeniem sprawia, że powstaje coś wyjątkowego. Naprawdę ci nasi plastycy są super, bo nie mieliśmy nigdy tego szczęścia, a teraz mamy dwóch takich fajnych, Janusz Jurek i, i Michał Kwiatkowski, którzy świetnie sobie radzą i sami słuchają dużo muzyki, podpowiadają nam na przykład, gdzieś tam robili na Spotify'a, że już tam wiedzieli, że okładki się ruszają, teraz trzeba coś tam przetani i już projektują, bo są na bieżąco z tym, co się dzieje na świecie, a te zmiany następują tak szybko, że, że dzięki nim jesteśmy też na bieżąco, co mnie bardzo cieszy.
Mhm. Mamy Moc to jest ten najnowszy singiel, którym się pożegnamy, ale jeszcze w tak zwanym międzyczasie e, przypomnimy sobie kompozycję e, Będzie Dym. To też jest bardzo e, utwór taki związany z kulturą polską nawet.
O! Ale z kulturą amerykańską też, bo Amerykanie kochają barbecue, a my lubimy, a my lubimy grille i e, dla mnie po prostu tam początek maja to jest zawsze sezon grillowy.
Też, oczywiście. Ba.
Ja mieszkam na osiedlu jednorodzinnym, dymek z kiełbasek się unosi i nie ma o czym gadać. Ludzie rozmawiają o polityce, a ostatnio nawet pamiętam, że jak się raz rozpoczęło euro, to wyciągali dosłownie telewizory na, na tarasy i szedł grill, żółty napój i mecze. I wszędzie było słychać, że ludzie po prostu byli szczęśliwi. Ten słynny długi weekend majowy, Dzień Świętego Grilla, jak my to mówimy. To jest po prostu jedno z chyba z najważniejszych świąt obecnie w Polsce, bo się integrujemy, przyjeżdża rodzina, przyjeżdżają znajomi, trwa to kilka dni, biesiadujemy.
A, oczywiście.
Mówię, tak samo jak Amerykanie, jak ostatnio byłem w Chicago u mojej koleżanki Bożenki, to też stwierdziła, że nie idziemy do żadnej knajpy, tylko robimy u niej barbecue i kupiliśmy oczywiście złoty napój. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy do późnej nocy, nikt nas nie niepokoi, nikt nas z lokalu nie wyrzucał. Myślę, że to jest bardzo fajne i, i bardzo fajne święto i o tym napisaliśmy. No a całe to przygotowanie do tych świąt, to i wiesz, jazda po tych wszystkich marketach, kupowanie węgla, kupowanie e, kiełbasek, kupowanie e, różnych tam warzyw, które będziemy e, warzyć, to posłuchamy.
No to słuchamy teraz.
Dookoła południa.
Wracamy do spotkania z naszym gościem. Magiczny rok osiemdziesiąty dziewiąty posiłkuje się książką, którą popełnił Skiba. Tutaj dużo wspomnień, wspomnień oczywiście o zespole Big Cyc, sam początek. Zanim Joanna Szczepkowska ogłosiła światu, że skończył się w Polsce komunizm, w kraju dzieją się przedziwne rzeczy, wszystko jakby pęka, w lutym w podwarszawskiej Magdalence startują obrady Okrągłego Stołu i tak dalej, i tak dalej. Skiba wylicza, dochodząc do ważnego momentu. W tej atmosferze zespół Big Cyc decyduje się nagrać pierwsze piosenki. Oszczędzamy, robimy ściepę i wynajmujemy debiutujące prywatne studio, które mieści się w zalesionym Izabelinie pod Warszawą.
Tak było. I wspomniałeś Joannę Szczepkowską, a my mieszkaliśmy przez, na pierwszej sesji u Joanny Czepiecińskiej, która była mało znaną aktorką.
O.
E, mieliśmy takiego kolegę Jurka Klesyka, który też był aktorem, on wyjechał do Francji i mówi, a mam taką koleżankę Aśkę Czepiecińską, ma tam miejsce w domu, może tam przemieszkacie pierwsze trzy dni u nich, u niej, bo to nie było tak jak teraz, że mamy hotele, jakieś tam hostele, ciężko było z, ciężko było z, z mieszkaniem, więc u Joanny Czepiecińskiej mieszkaliśmy pierwszy tydzień nagrań i rzeczywiście były to wartu-, warunki spartańskie, bo dojeżdżaliśmy autobusem miejskim do Izabelina, no a tam już w ciszy, spokoju, przy ćwierkających ptaszkach e, robiliśmy tę płytę, chociaż najpierw to był pomysł na trzy piosenki, potem na następne trzy i Andrzej Puczyński przyszedł kiedyś, mówi, wiecie co chłopaki, zrobimy płytę.
Mhm.
Puszczałem swoim dzieciakom, oni puszczali swoim kolegom, powiedzieli, że materiał jest super, trzeba to skończyć. Więc za dokładnie piętnaście dolarów, uwaga, za piętnaście dolarów pożyczonych od rodziców wynajęliśmy studio na, jeszcze na tydzień, no takie były ceny wtedy.
Aha.
E, I dokończyliśmy tę płytę.
To było to nagrywanie z przygodami, bo pamiętam, że studio mieściło się na dole w jednorodzinnym domu Andrzeja Puczyńskiego, gdzie na górze babcia sprzątała e, mieszkanie od rana i włączała odkurzacz. Wtedy robiły się przydźwięki na, na głośnikach. Andrzej mówi, cisza, cisza, babcia, babcia sprząta, babcia sprząta, pół godziny przerwy, bo się robiło dzz, dzz, i nic nie można było <laughs> nagrywać. E, I to było takie fajne, miłe, chociaż bardzo ciasne studio, ale super rodzinna atmosfera. E, Też pamiętam, że były takie sytuacje, że gdzieś tam nie mieliśmy tekstu, gdzieś tam nie mieliśmy muzyki, jakiegoś refrenu i Andrzej Puczyński mówi, muszę was mobilizować, idę na obiad, jest godzina czternasta, o szesnastej chcę mieć refren i tekst do tej piosenki, więc szybko.
Nie ma to jak presja, nie? Przy tworzeniu.
No, presja, burza mózgów i, i tak to powstawało, ale bardzo się z tego cieszę. Pamiętam, że wtedy zespół Piersi też nagrywał jakoś tak na przemian z nami. E, świetne przyjaźnie, no świetna atmosfera. E, też jakby nikt nie myślał kategoriami jakiegoś wielkiego sukcesu komercyjnego. Robiliśmy to po prostu z potrzeby serca, bo nam się podobało, bo nam się wylewało się to z nas, bo zespół Big Cyc to nie jest zespół z, z castingu, tylko jest grupa przyjaciół. My się poznaliśmy w akademiku e, w Łodzi, w Balbinie, to jest akademik Uniwersytetu Łódzkiego, byliśmy sąsiadami, e, dlatego to, co robiliśmy, wynikało z potrzeby serca.
Mhm.
Wcześniej mieliśmy zespół Rokosz, potem stwierdziliśmy, zrobimy coś punkowego. Pełno tych tekstów gdzieś tam się przewijało, przelatywało, może to nagramy, może to nagramy i tak powstała ta płyta, dwanaście chyba hitów w stylu Lambada Hardcore, to nag- czy tam czternaście, już nie pamiętam, dwanaście chyba. Ale jeszcze kilka piosenek zostało na następną płytę.
Co tam był? Kapitan Żbik, piosenka góralska.
Kapitan Żbik, Wielka, babci, Wielka Miłość do babci klozetowej, piosenka góralska, Berlin Zachodni, durna piosenka.
O.
I, i teraz akurat y, w tym roku, w, nie, w przyszłym roku, będzie trzydziestopięciolecie wydania tej płyty i też przygotowujemy specjalny program koncertowy, gdzie będziemy te płyty grali w całości od A do Z, po kolei, potem jeszcze oczywiście jakieś następne kawałki, powiedzmy sobie na bis, ale rozpoczynamy koncert płytą z partyjnym pozdrowieniem od A do Z, bo naprawdę mamy do niej wielki sentyment i darzymy ją niesamowitą sympatią i estymą, bo, bo jest to płyta, która zmieniła nasze życie, bo tak naprawdę kończyliśmy studia, nie mieliśmy specjalnie pomysłu na siebie.
W przyszłym roku trzydziestopięciolecie. Mhm.
Byliśmy z wykształcenia nauczycielami i tak się zastanawialiśmy, co my będziemy robić, co my będziemy w tej szkole tam. To, to nie, to może pociągniemy jeszcze rok, może pociągniemy jeszcze dwa lata i, i potem pójdziemy do tej szkoły.
Mhm.
A ten, z tego roku się zrobiło pięć lat, potem dziesięć, potem piętnaście i tak doszło do trzydziestu pięciu i myślę, że jeszcze parę lat przed nami.
No na pewno tak, bo <laughs> plany macie bardzo bogato za plan wszystko przygotowane. Czyli przyszły rok, a to będzie Trasa koncertowa i wspomnienia debiutu, trzydzieści pięć lat, ale zanim dwa tysiące dwudziesty piąty nastanie, to, to co?
Tak.
Za miesiąc Skiba znowu zaskoczy nas swoją książką, a ty wrócisz do solowej twórczości.
Książka. Tak. Solowa twórczość.
Po ilu? Po czterech latach.
Po czterech latach. Ta płyta już jest nagrana i trochę ją zaniedbałem, dlatego muszę przyspieszyć tempo, bo właściwie już jest od roku nagrana, jeszcze ją tam kończę miksować, właściwie już jest prawie skończona. Robimy mastering i chcę tą płytę w tym roku wydać, z-, y, zakończyć projekt po prostu i rozpoczynać coś nowego. I tak zawsze, my tak zawsze działamy, bo czasem patrzymy na niektóre zespoły, to oni tak nagrają, potem poprawiają dziesięć lat i potem mówią, a to już takie stare, że nie wydajemy.
Mhm.
Po prostu trzeba zrobić, nagrać, zakończyć i robić następny projekt.
Na bieżąco. Mhm.
Także płyta będzie się nazywała Offline. Również wyprodukowana będzie przez Roberta Cichego. Tutaj też kilku gości, bo będzie Paweł Świernalis ze mną śpiewał w jednej piosence, Łukasz Żurkowski w jednej piosence i Paweł Pełczyński z Debono w, w trzech numerach.
Super. A syn, bo na pierwszej płycie syn był.
Syn nie. Tym razem zrezygnował, miał być, ale to mu nie pasowało, to mu nie pasowało.
Tym razem nie.
Ja mówię, jak ci nie pasuje, to biorę Świernalisa. I <laughs> Świernalis zaśpiewał tę piosenkę. I Paweł Pełczyński z Demono zagra na saksofonie w kilku numerach. Saksofonista Demono. Myślę, że będzie płyta, że będzie to płyta ciekawa, oczywiście zupełnie różna od tego, co robimy z Big Cycem i tekstowo, i muzycznie, ale po prostu myślę, że warto te numery, które leżą w szufladzie, jednak pokazywać, bo jak zniknę z tego świata, to kto, co tam po mnie zostanie. Tak jak śpiewam w jednej z tych piosenek, cała moja twórczość, czy całe moje życie zmieści się w dwóch kontenerach na śmieci, także, ale
Smutna dygresja, no ale coś wiesz, jest, nie?
smutna dygresja, ale to, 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 to jest prawdziwe.
Mhm.
Natomiast tak, Krzysiek wydaje książkę, a przed nami również trasa Unplugged, którą rozpoczęliśmy w zeszłym roku. To jest trasa, na którą koledzy mnie namówili, bo ja byłem, ja byłem troszeczkę przeciwny, bo to wymagało przearanżowania piosenek, odświeżenia innych kawałków, bo gramy kilka piosenek, których nie gramy w tych programach elektrycznych, między innymi Teczka, piosenka, którą nagraliśmy z Maćkiem Maleńczukiem, czy Make Love Not War.
Mhm.
Ale teraz te koncerty bardzo mi się podobają, bo są taką odskocznią od tego, co robimy na co dzień. Fajnie to wszystko się ułożyło i ciekawie to brzmi. Wydaje mi się, że ludziom też się to podoba, bo nikt się nie spodziewa, że tam taki chopinowski fortepian gdzieś wchodzi w jednym czy drugim kawałku. Solo na, na ukulele, bo też wykorzystują ukulele, także jest ciekawie. I e, zwieńczeniem tego będzie koncert w Bielsku-Białej w Cavatinie, w takiej dużej sali dwudziestego ósmego marca, a przedtem koncerty w Warszawie między innymi i, e, i w Łodzi, i w kilku innych miastach, w Pszczynie.
A Stany Zjednoczone?
Nie wiem, jak nas zaproszą, to z przyjemnością przyjedziemy. E, a jeszcze oprócz tego trasa Zadzwońcie po milicję. To by się na pewno w, w Stanach udało, tylko to jest dość duży projekt. Gramy od czterech lat w wielkich halach. Najpierw to Zaczynaliśmy od czterech pięciu tysięcy, teraz po piętnaście dwadzieścia tysięcy przychodzi na ten koncert, ale to nie jest tylko koncert Big Cyca, tylko koncert kilku zespołów z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, między innymi Banda i Wanda, Róże Europy, Sztywny Pal Azji, Chłopcy z Placu Broni, Ira i Big Cyc. I to wszystko w takim anturażu z lat osiemdziesiątych, czyli jest grupa rekonstrukcyjna, przyjeżdża radiowozami, oni są przebrani za zomowców. Ja wiem, że, że popularność wynika z tej nostalgii, bo wiesz, lata osiemdziesiąte były, były słabe politycznie, ale były świetne w polskiej muzyce.
Oczywiście.
Ile zespołów wtedy powstawało, Jarocin hulał na dobre. Tyle znakomitej muzyki i wszyscy z, jakby z tym sentymentem wracają do tych lat, właśnie tej siły polskiej muzyki i z łezką oku przychodzą te koncerty. A to jest fajne, bo te koncerty trwają po pół godziny, my gramy po pół godziny, czyli cała esencja, same przeboje. Między tymi są przerwy, ludzie sobie wychodzą, wchodzą na amfibie, na, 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 na jakieś tankietki, bo tam już do tego doszło, że nawet czołg chcieli postawić w zeszłym roku, ale, <laughs> ale z, y, zrobili badania, że, będzie, że załamią parking, ale, ale, ale ludzie robią sobie zdjęcia i, i mamy same super recenzje, więc następnych siedem koncertów przed nami, bo to są takie koncerty jesienno-zimowe. Już mamy siedem miast: Kraków, Gdynia, między innymi Wrocław, Ostrów Wielkopolski, Warszawa już jest prawdopodobnie sprzedana, bo jest na Torwarze ósmego chyba grudnia. Natomiast e, myślę, że to byłby dobry pomysł na Stany. No, przedsięwzięcie duże, ale myślę, że, że sukces gwarantowany.
No to trzymamy kciuki, powinno się udać.
Tym bardziej, że, że, że to pokolenie lat osiemdziesiątych w Stanach jeszcze jest i, i ma się dobrze.
Absolutnie. I to, no tak. Pożegnamy się zatem wywołanym do tablicy utworem Mamy Moc, bo to jest najnowszy singiel promujący płytę Manifesto. Dżej Dżej w studiu Polski F M w audycji Dookoła Południa. Za obecność twoją bardzo dziękuję. No i, i pewnie się zobaczymy niedługo, z płytą przyjdziesz swoją.
Ja również bardzo dziękuję za zaproszenie. Z przyjemnością, z przyjemnością. E, mamy mocno piosenka, która, którą chcemy dać Polakom trochę optymizmu, bo ostatnio są przywaleni tymi wszystkimi złymi informacjami, wojna na Ukrainie, powódź i tak dalej, i tak dalej. Więc musimy w sobie mieć dużo siły, żeby to przetrwać i przetrwamy, bo jesteśmy silni.
Polski F M Chicago.